Witajcie. Dzisiaj przed nami będzie kolejna misja. Udało nam się ostatnio ukończyć wieżę magów. Z całkiem niezłym wynikiem, tak myślę, bo zdobyliśmy prawie cały łup. Trochę nam to zajęło, bo to jest ile? dwie godziny dwadzieścia dwie minuty. No ale trzeba przyznać, że tam całkiem przetrząsnęliśmy tą całą mapę od góry do dołu. Tam jakaś sakiewka chyba została co najwyżej. Także możemy tutaj spokojnie przejść do kolejnej misji i zobaczymy, co tutaj za przygody spotkają Garretta tym razem.
The Keepers have hidden the Talisman of Fire in a place they call the Lost City. Some kind of cataclysm buried the place underground ages ago. The Keepers have sealed the access to the city, a cleft in the river bottom near the east side. If the materials in the library are right, the strange stone I found can be used to open that seal. I've also got a map. It's so old the edges crumble in my hands. It shows the city, or at least how it was back then. I hope the old place hasn't changed much.
No cóż mogę powiedzieć, na pewno będzie to długa misja. Dużo różnych miejsc do zwiedzenia. Zaginione miasto, poziom trudności ekspert. Zawsze trzeba zrobić ten pierwszy krok. Musisz się przedostać do zaginionego miasta przez opieczętowane wejście, które znajduje się podobno gdzieś w tej okolicy na dnie rzeki. W zaginionym mieście powinno się znajdować mnóstwo skarbów. Zabierz trochę dla siebie. Ekspedycja wysłana przez strażników w celu sporządzenia mapy zaginionego miasta nigdy nie wróciła. Strażnicy będą mieli u ciebie dług wdzięczności, jeśli odnajdziesz szczątki członków ekspedycji i zabierzesz ich medaliony. Talizman ognia ukryto przed wiekami w zaginionym mieście. Najwyższy czas, by został odnaleziony. Znalezienie talizmanu jest rzeczywiście powodem do dumy, ale żeby gra była warta świeczki, musisz się jeszcze stąd wydostać. Dobra.
Co my tu mamy? Mm. Papirus. Twój znajomy jest gotów odsprzedać zlecenie na zdobycie kilku antyków, które możesz znaleźć na terenie zaginionego miasta. Za sto pięćdziesiąt. Okej, no bierzemy tutaj wszystkie te jakieś podpowiedzi i takie inne jakieś informatory. O, mamy tutaj pierwszą strzałę gazową dostępną. Ta strzała eksploduje, kiedy zetknie się z celem, wytwarzając chmurę gazu i usypiając wszelkie żywe stworzenia, które znajdują się w pobliżu. pięćset złota. Jest bardzo droga. Eee, teraz tak. W tej misji to na pewno będziemy mogli używać wszelkich broni. Eee, przynajmniej tam nie było nic wymienione w, w tych zadaniach do wykonania, że nie możemy tego używać. Dobra, myślę, że na początek mikstury lecznicze weźmiemy. Strzała linowa jedna sztuka. Na razie bym to zostawił. Parę strzał wodnych bym wziął. Może tyle. Strzała gazowa, strzała ostra. Wezmę ze dwie sztuki gazowej. Hmm, może granat błyskowy? Dobra, i chyba resztę ostre strzały myślę, że będą w sam raz. No dobra, myślę, że możemy zaczynać. Jak zwykle zacznę od zapisu. Zobaczymy mapę. No i tutaj mamy rozrysowaną całą tą lokację. Jak tam w filmie było powiedziane, no mapa jest bardzo stara. Rzeczywiście widać, że to jakiś pradawny lud musiał narysować. No zobaczymy w terenie, jak to będzie wyglądało. No, zaczynamy standardowo tutaj w mieście. Dobra, nic nie widzę w tej studni raczej. Się rozejrzymy jeszcze po okolicy.
Jakiś kocioł, czy co to jest? Ciężko powiedzieć. Okej, to jest poblokowane. Jak niektórzy może zauważyli, mm, ta część miasta już była chyba w czwartej misji bodajże. Jak byliśmy u Ramireza. Było za zadanie wrócić w okolicy domu, czy gdzieś tutaj jest nasz dom, tak fabularnie można powiedzieć. I teraz tak, tutaj, z tego co pamiętam, jak kiedyś grałem, tam powinno być chyba trochę złota. Czy jesteśmy w stanie tutaj wejść? No dawaj, Garrett. Oj. Może być problem. Mm. Dobra, mamy strzałę linową. Mamy. No, coś opornie to idzie. Może tu? Hmm. No, dość problematyczne miejsce, muszę przyznać. No i co ty skaczesz? Hmm. Jak ja tam wchodziłem? Bez strzału trzeba było to wszystko wykonać. Aha. Dobra, muszę to wczytać w takim wypadku. Mam jedną strzałę, nie będę jej tak w taki pochopny sposób marnował. A tutaj? O, to już lepiej. Tylko ciekawe, jak stąd wyjdę potem. Oj, oj, oj. No proszę. Tutaj mamy strzały. Czy to może strzały były w sumie? Tylko? Wydawało mi się, że pieniądze też to były.
Okej, w tę stronę. O właśnie, tu są pieniądze. Dobrze pamiętam. Jeszcze jest jedno. No, już mam siedemdziesiąt pięć. Zawsze coś, a w sumie ile mamy? dwa tysiące, w tym klejnoty warte pięćset. To jak to wyszczególnione jest. Yy, wejście. Zaginione medaliony strażników, talizman ognia i opuszczenie lokacji. Dobra, teraz uda nam się stąd wyjść w ogóle? Byłoby słabo, gdyby się nie udało. No właśnie. Hmm. Aha, ale jeszcze jedną strzałę linową dostaliśmy. Dobra, jeszcze raz. Ale to opornie idzie strasznie. Dobra, wiecie co? Ja to zrobię inaczej. Tu może wbiję. Tylko znowu chyba trochę zdrowia mi tam będzie. No nie wierzę. Dobra, jeszcze raz, dawaj. O rany, dobra. Jakaś tragedia tu się dzieje. Dobra, pytanie, czy to było warte tyle zdrowia? Dobra, od razu zapiszemy to, żeby już się nie caskać z tym badziewiem. Teraz tak przejrzymy ekwipunek jeszcze, co tu mamy. Dwie mikstury. Klucz. To jest bardzo ważne. Na wytrychy. O, papirus. Sangarze, daj mi znać, jeśli w trakcie jednej ze swoich hmm, wycieczek natkniesz się na jakieś dobre antyki. Byłbym szczególnie zainteresowany rytualnymi maskami i nakryciami głowy. Pozłacane i nalakierowane wytwory Cyrika są niezwykle rzadkie, więc chyba nie muszę ci mówić, że jeśli znajdziesz coś z czasów prekursorów, uczynię cię bogaczem. Bram Gerwazjusz. Czy jakieś cenne maski tam będziemy, będziemy mogli się natknąć? Okej. Wejdźmy do wody.
O właśnie, tutaj coś już mamy. Taką niespodziankę. Pytanie, czy to coś w wodzie jeszcze było? Jeszcze się szybko rozejrzyjmy. No, raczej nie widzę tu nic do zebrania. A tu jeszcze jest jakieś przejście. Ale wygląda na to, że tu nie da się chyba wejść. No dobra, to płyniemy tam, gdzie trzeba. Gorzej, że połowę zdrowia straciłem w taki niezbyt sensowny sposób. No nic, no trzeba będzie z tym jakoś żyć. No tutaj nas trochę pływania będzie czekało. Szczęście pamiętam jeszcze mniej więcej, jak to trzeba było się kierować. Mam nadzieję, że powietrza starczy. O! Ale ledwo, ledwo już. Okej, to zejdźmy. Dobra. Ciężko się zapowiada ten początek misji. Otóż na dzień dobry musiałem całe lekarstwo zużyć. I słyszymy, że tam pająki już grasują. Charakterystyczne syczenie. A żeby to jeden był. Cała plaga. Dobra. Ale sprawnie poszło. Dobra, co my tu mamy? Tu jakieś skały. Sobie zapiszmy. O właśnie, tu mamy kolejnego. Garrett, najlepszy snajper w całym mieście, że sobie szybko radzi. Tam następne.
Oj. Pierwsze pudło. Uda się go dorwać. A gdzie ty jesteś? O, tam coś większego widzę już. Dobra, ten też padł już. A ty coś mi tutaj nie chcesz chyba za bardzo. No, gdzie ty jesteś, paskudo? Nie no, te małe pająki to najgorsze są. Dobra. Okej, tu takie stopnie są, jakby można było się drapać do góry w razie czego. W sumie sprawdziłbym jeszcze, czy w wodzie czegoś tu nie ma. Raczej nie zapowiada się, żeby tu coś było. No dobra, trochę wspinaczki nas teraz będzie czekało, żeby tu wejść. Gdzie tu jest? To jest kolejny. Teraz tak, gdzie tu jest yy, ten stopień? A, okej, tu jest. Dobra, i tu jesteśmy u góry znowu. Dobra. No dobra, sobie poskakaliśmy. Wszystko raczej sprawdzone. I co my tu mamy? No, jakieś jeziorko lawy, tam jakieś czary mary widzę. A co mówi nam mapa na ten moment? Na razie nic. Okej, mamy już wejście odkryte. To już jest coś. To chyba lepiej w to nie wejść. Dobra, tu trzeba uważać.
How can the Keepers keep this place a secret?
No, trzeba przyznać, że dość długi ten korytarz na razie. Okej, tu jakaś dziura. Jeszcze tutaj rzu- rzućmy okiem. Dobra, zróbmy save. Hmm. No dobra, idziemy. No dobra, pierwsza rzecz już się już nam pojawiła. Jakiś budynek z, ze zwojami. Cokolwiek to znaczy. Ktoś tam idzie. Oho, bełkotliwce. No, dawaj, dawaj. Gdzie ty mi uciekasz? Dobra, zostaniesz strzałą po prostu. Albo i nie. Cholera jasna. Ale złośliwe. Oczywiście wpadłem na kolejnego, jak zwykle. Dobra, trzeba go tu złapać jakoś. Co ty mi tu zawodzisz, ty? Cholera jasna. Ale to jest złośliwe gówno. Dobra, najważniejsze, że z głowy. Okej, bo tutaj tak poleciałem za nim, ale tak na spokojnie zobaczmy od samego początku, co tu mieliśmy. Dobra, tutaj wskoczyłem. Teraz zobaczymy, co jest tutaj. Okej, trochę pieniędzy. Tam jakaś budowla kolejna. Światło jest dość słabe tutaj dla nas, bo od razu wyjawia naszą pozycję.
Jakieś rozwalone deski. Tam jakieś kolejne zejście. No dobra, tu już byliśmy. Zrobiliśmy kółko. Trzeba będzie pójść tam, gdzie ten dziad tam próbował nam uciec. Dobra, tutaj, tu. Dobra, zróbmy zapis. Dobra, tu na pewno nie. Nie ma co próbować. Też pułapka jakaś. Nieuważnych. Okej, tutaj ten dinozaur padł. No, trochę pusto w tych pomieszczeniach, szczerze mówiąc. Okej, to widzieliśmy to z góry, to miejsce. I dobra, to wygląda na jakieś wyjście z tego budynku. Eee, jeszcze bym się cofnął na chwilę. Tutaj tą część spadałbym. Tam chyba byłem, tak, tam u góry byłem. Dobra, to mi śmierdzi jakąś pułapką. Nic się nie dzieje. No dobra. Jestem zaskoczony. Dobra, słyszę kolejne te gady. Już coś lezie. Dobra, jest ten cios. Mocny. Dobra, jednego mniej gagatka. Szybki save i teraz tego tutaj robimy. Ale tu jest... O, cholera.
Nie no, aż tyle to ja nie dam rady raczej. Raczej ich tak już wywabić stopniowo. Najpierw zapiszę to, żeby tu głupio nie zginąć. Dobra. Co? Już dajcie sobie spokój? Ojej. No co jest? Jak mnie tu zaraz zagazują te śmierdziele. To trzeba ich ostro spamować tym atakiem. Ojej, oj. Dobra, ty musisz też paść. Żebym ja nie padł tutaj zaraz. No ciężka ta walka była. No, niestety. Porobiły nas dinozaury. Dobra, to nie wygląda jak miejsce do sprawdzenia. Okej, mapa cały czas to samo wskazuje. Dobra, to jest jakaś... O! Bardzo zdradliwa droga. Wydaje mi się, że to chyba z tamtej strony, jak już to coś można skoczyć. Okej, to jest to. To coś... No dobra, coś jest godnego uwagi. Oj, to zdecydowanie. Powiadomiono Benira, że nakazałeś przeniesienie świętych pergaminów do archiwum poniżej Wielkiego Pałacu Świątynnego, żeby nie zostały pochłonięte przez wściekły i gorący oddech ziemi. Jutro wieczorem sami się tam przeniesiemy. Nie zwlekaj. Czyli tu byli świadomi, że jakiś kataklizm nadciąga.
Dobra. Okej, ta trasa raczej odpada. Teraz tutaj. No tu też, tu nic nie ma. Hm. Tak średnio bym powiedział. Zaraz, ile tam pieniędzy było? No dobra, tam klejnoty w sumie były. A to jest akurat niezbędne w misji. Dobra, tu była gdzieś... Zaraz, to było tu? Chyba tu. Jakaś inna trasa. Eee... Dobra, tu jest w tę stronę. Najpierw zrobimy zapis. No dobra. Coś tu zwiedziliśmy. W każdym razie myślę, że w tym miejscu na razie zrobię kropkę. I widzimy się niebawem w kolejnej części Thiefa. Zobaczymy, co tam dalej miasto nam przyniesie. Jeszcze mamy mnóstwo do zwiedzania, naprawdę. Jak pamiętam tę misję, zawsze wydawała mi się bardzo rozbudowana. Dziękuję za oglądanie i widzimy się niedługo. Na razie.